Na taką perspektywę świata jeszcze nie miałem okazji spoglądać. Chwila zatrzymania w przestworzach i jednocześnie ogromna radość i satysfakcja z tego, że dotarłem do tego miejsca. Tym razem zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z wyprawy, a konkretnie wizyty u króla Europy, jak o nim powiadają. Najwyższy szczyt Mont Blanc. Trzy lata ten szczyt zaprzątał mój umysł i trzeba było wziąć go jakoś sposobem. Informacji w internecie na jego temat jest sporo, ale tych technicznych mało. Tak jakby Mont Blanc znajdował się w niedostępnej krainie, gdzie tylko nieliczni mogą spojrzeć na jego wierzchołek. Dużo było przeszkód i przeciwwskazań wejścia tam wysoko, ale pomyślałem sobie, że jeżeli na takiej wyprawie będą problemy z wydolnością, to odpuszczam temat wysokich gór. Na początek wyprawy mały rekonesans okolicy i wjazd kolejką na wysokość prawie czterech tysięcy metrów, a konkretnie do schroniska Aiguille du Midi. Widoki, inni wspinacze i ta odczuwalna mniejsza ilość tlenu w powietrzu powodują początek dotąd niespotykanej u mnie takiej górskiej euforii. W głowie zaczynają się kłębić myśli, czy pogoda nie pokrzyżuje jutrzejszych planów, ale dzięki dłuższej chwili na górze i możliwości podziwiania alpejskich szczytów powoli przychodzi uspokojenie i w głowie układa się plan jutrzejszej wyprawy. No i ponownie mamy zimę, no ale to zrozumiałe. Jestem w tym momencie na wysokości trzech tysięcy dwustu metrów nad poziomem morza. Za mną schronisko, przede mną tam wysoko szczyt Mont Blanc, który jest celem mojej wyprawy. No ale wracając do dzisiejszego dnia, bo tak naprawdę dziś pierwszy dzień wyprawy, e, czyli przejażdżka tramwajem Mont Blanc, następnie droga, dwie godziny drogi i tak naprawdę po dwustu metrach tej drogi już było widać, co z formą. Bywa z nią różnie, raz jest zadyszka, ale to zrozumiałe, bo ta wysokość z minuty na minutę coraz bardziej rośnie.
Dziś to nie to schronisko będzie atrakcją, tylko dziś atrakcją będzie spędzenie nocy na zewnątrz. Jak widać, pada właśnie w tym momencie grad, jest jakieś minus pięć stopni poniżej zera. No i dzisiejsza noc będzie spędzona w namiocie. Po nieprzespanej nocy poranny wymarsz. Po chwili drogi pojawia się pierwszy większy niepokój związany ze słynnym kuluarem Rolling Stones, gdzie kamienie wielkości lodówki spadają na wspinaczy. Jednak niska temperatura i nocne opady śniegu powodują, że głazy trzymają się podłoża i można śmiało przejść przez ten najtrudniejszy element tego odcinka wyprawy. Po około trzech godzinach drogi i wspinaczce po kamieniach na horyzoncie pojawia się Goutier, czyli kolejne schronisko o ciekawym kształcie. Odpoczynek w nim nie trwa zbyt długo. Ze względu na jutrzejsze znaczne pogorszenie pogody zapada decyzja, że to jeszcze dziś będziemy wchodzić na Blanca. I w ten sposób, idąc tym razem po lodowcu, w ciekawych okolicznościach górskich krajobrazów, mijamy magiczne cztery tysiące metrów. Pojawia się większe zmęczenie i wdech powietrza staje się głębszy. Kolejny przystanek to blaszany walet, który pełni rolę schronu dla tych śmiałków, których spotkało na tym odcinku drogi załamanie pogody. Jednak Polacy i Rosjanie uczynili sobie z niego miejsce darmowego noclegu i możliwość pozostawienia zbędnego sprzętu w drodze na szczyt. Przed nami ostatni odcinek wejścia, strome podejście pod górę. Odczuwalne są silniejsze i bardziej dynamiczne podmuchy wiatru ze śniegiem i znaczny spadek temperatury. Ci, którzy zdecydowali się na wniesienie ze sobą kijków, należą, myślę, do szczęśliwców, bo okazują się one bardzo przydatne przy tym stromym podejściu. I właśnie tu, przed ostatnim podejściem, pojawia się u mnie kryzys. Psychika zaczyna walczyć z wiatrem i zimnem. Łyk ciepłej herbaty, solidna dawka cukru i po krótkiej chwili odpoczynku ostatnia prosta pod górę.
Dotarliśmy na sam szczyt. Wielki, wielki szacun dla nas wszystkich za siłę, za energię. A dzisiaj naprawdę pokonaliśmy kawał drogi, wykonaliśmy kawał dobrej roboty. Iha! Udało się. I kto by pomyślał, że od tego miejsca kilkanaście metrów w dół, kilka dni później na Blanku jednemu ze wspinaczy udaje się odnaleźć skarb. A mój taki podróżniczy skarb już w kolejnym odcinku, tym razem marokańskim odcinku.